Siema ludziska, w dzisiejszym odcinku pokażę wam Rogue Legacy. Trochę taka skillowa, znaczy bardzo skillowa gra, podobna do Lola, czy nawet, no nawet do Minecrafta jest bardzo podobna. Rodzimy się jako, nie wiem, syn, czy potomek, czy coś takiego. Bardzo dużo się w tej grze ginie. Jak widzicie, nie ogarniam w ogóle, co się dzieje, ale zajebałem tego wielkiego, to jest pozdro teraz. Każdy zostawia lajka albo łapeczkę w górę, jak to tam chce. Czemu ja nie mogę podskoczyć? Aha, czyli nie mogę przejść tego poziomu, bo co odrodzenie, odradzamy się inaczej, czyli nie wiem, nieraz jesteśmy takim fajnym, pociesznym grubaskiem, a nieraz jesteśmy, nie wiem, inaczej się po prostu odradzamy. No i teraz zobaczycie, się odrodzę inaczej. Tutaj wszystkie są postacie. Jak widzicie, za dużo nie pograłem. Ta postać była przejebana. Ta była przejebana. A wam pokażę. Nie mogę? A dobra. Przejebana była, bo byliśmy ciągle do góry nogami. I to było przejebane. A teraz jesteśmy super mali. Co to jest? Witaj bohaterze. Coś tam, coś tam. Mogę coś kupić? Tak? No to spierdalaj. Nie będę nawet tracił, bo znając życie zginę przez tego. Z tym małym. 50 helta. No to mam pozamiatane. Pozdro. To będzie szybko zginę, ale nie, jebany nawet skacze. O jebany. Tylko że mocy to nie ma. Ale skacze nawet. No i ja przeważnie po prostu wychodzę z takich rejonów, jak mi się nie podoba. O, tu na przykład jest fajnie. Tu było łatwo. Nie wiem, tu się chyba coś szuka czy ciągle, czy coś. No i byłem na hita, bo nie zauważyłem tego kurwa oka. Dobra, sprawdzimy sobie jeszcze ostatnią postać. Wygląda przekozacko. Nie wiem, a tu możemy sobie szybko sprawdzić. O kurde, krytyczne i wszystko wlatują. Tylko że troszeczkę mało helta ma znowu, ale dobra, wejdziemy i pozamiatamy. Dobra, 20 złota mi zeszło, chociaż tak się nie patrzy na hajsy. O, prawilnie mam teraz 0. Ostatni raz wam pokażę tą postać. Okej, wyjdę, wejdę i nie wiem co teraz. A, bo to było w tutorialu, ja szkoda, że dawno w tutoriale nie grałem z tej gry. Okej. Gra za darmo. Tutaj. Jak się na to wchodziło? No, jak ja mam to zrobić? Ja tu dednę. Jakoś tak coś było, żebym podskakiwał. No i przejebane, no chłopaki. Ta gra jest dla kogoś, kto nie ma życia, kto nie lubi wychodzić, nie ma co robić na chacie, bo jest przewalona, nie da się, nie wiem. Ja nie dam rady po prostu, chłopaki, mentalnie.
Jeszcze ostatni raz. Chociaż nie, no chcę się tak jeszcze raz, jeszcze raz. No ale przejebana, muszę wam powiedzieć. Właśnie nie pamiętam z tutoriala, musicie dobrze patrzeć, bo nie pamiętam tego, jak się robiło. O fuck, fuck. I spadłem. A zajebiemy sobie, może coś dropnie. Żeby... No i już mam 10 healtha, chłopaki, to jest nienormalne. Nie wiem dlaczego. A, bo to jest inna postać znowuż. To jest taka, że inaczej chodzi, takie tam animacje ma. O, tutaj jest przewalenie. A nie, jakoś przeszłem. Chociaż tyle skrzynek ominąłem. O, skrzyneczka. O, płaszcz ostry. Jest też giętki. O kurde. No i dla takich chwil się żyje, tak? I mapka jeszcze do tego. O fuck, fuck, tam jest dużo ludzi, chłopaków. Przechodzimy. No i dedłem na hita. Polecam grę, jak ktoś nie chce, nie ma co robić. Przejebana, jest za darmo. Zapraszam w plusie. No i pozdro na rejonie, nara.